Zobaczcie, kogo spotkaliśmy na premierze. No <laughs> kogo?
Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry.
Witamy.
Tutaj chciałam powiedzieć, że ja w tym roku się zakochałam w supie i pływam na supie. A ciebie widziałam na Jeziorku Czerniakowskim, jak tam, no ale ja mam swojego supa, o tym wiecie.
O, proszę bardzo. Tak? O, to zapraszam. A, no dobra, ale...
Ale jak chcecie się nauczyć i jak chcecie pływać, to oczywiście
To
Ja jestem
wiadomo dlaczego.
zapraszamy.
instruktorem.
Tak, o tak.
Ty jesteś instruktorem?
Tak, ja uczę.
Serio?
Kobitki zawsze do mnie przychodzą.
<laughs> Ale ciebie nie widziałam na Czerniakowskim.
No, ja byłem najczęściej.
Bo to jest ten, który ten pracuje, a ten dostaje kasę. Tak to właśnie jest z współwłaścicielami.
Dokładnie tak.
No właśnie. Dobra, słuchajcie, ale dzisiaj mamy Uwierz w Mikołaja. Oglądaliście pierwszą część?
Oczywiście, że tak, ja oglądałem.
Ja też oglądałem pierwszą część.
No i?
No fajnie, chociaż ja w Mikołaja no nie wierzę. No.
O, przecież wy jeszcze jesteście prawie dzieci, no.
Jak to? Cholera. No, ja wierzę.
Jak możecie nie wierzyć? No, w wieku moich dzieci jesteście na pewno, albo nawet młodsi, młodsi chyba.
No jak mogłeś tak powiedzieć?
Znaczy historia jest fajna, wszystko fajnie, zawsze taki klimat świąteczny, no ale ja zawsze wiedziałem, że to mama przynosi te prezenty i tato.
Mm.
Wiedziałeś o tym?
Zawsze wiedziałem.
Ja pochodzę z kraju, gdzie takich świąt nie ma, bo jestem muzułmaninem, ale i tak uwielbiam święta, a ten film to jest jeden z moich ulubionych, więc na pewno dzisiaj och, nie mogę się doczekać.
Nie, tak? No ale dobrze, mieszkasz w Polsce, no i co?
No.
Pierogi, barszcz z uszkami, tak? Czyli...
Bez wieprzowiny wszystko. <laughs> Ulubione naleśniki.
A, no super, super. Czy mój głos za kamery chce coś dodać? Bo to jest...
Wszystko wiem, wszystko wiem.
<laughs>
Na drugiego supa przyjdę, pożyczę, bo mamy na razie jednego.
Okej, dobrze.
Chyba że
Wiecie, bo wtedy nie trzeba będzie
O, to...
kajak, chyba że kajak.
pompować. O, albo kajak jest też pompowany.
O.
<laughs>
<laughs> To wpadajcie, bardzo chętnie, mamy dużo supów.
Dobra, ale to przecież... Dobra, no ale to już to latem dopiero, a mamy zimę teraz.
No dobra, tam.
No to w lato.
Następnym razem jak się widzimy, to wszyscy w sweterkach świątecznych.
Tak, okej, nadrobimy.
Zgadzam się. Zgadzam się.
<laughs>
To idziemy oglądać film.
Tak jest.
Idziemy.
Na razie.
Fajnie, fajnie, dzięki chłopaki, fajnie.
Super, fajnie.
Fajna energia, ja to lubię, tak
O to chodzi, a nie
No, energię.
wiecie. No.